Prosiliście mnie o działeczki, to uwaga, ta wskoczyła nam dzisiaj, jest niedaleko morza. Stąd jest w linii prostej kilometr i 300 metrów mniej więcej. I działka ma 2000 metrów kwadratowych. Jest jako działka rustykalna, ale moglibyśmy sobie tu spokojnie wyciąć ze 2-3 drzewa, żeby zrobić wjazd, wstawić przyczepę kempingową, zrobić coś, co jest ruchome, bo na takiej na pewno nie pozwolą nam budować. Ale po pierwsze, na uboczu, cisza, spokój, słyszycie nawet, tu nie ma żadnych maszyn. Jest tutaj domeczek, ten domeczek jest legalny, ale to jest bardziej jako pomieszczenie użytkowe, magazyn, gdzie i tak jakby zrobił sobie mały remoncik, to można by tu było jakieś łóżeczko postawić. Bardzo dobrze położone, niedaleko do morza, jak już mówiłem. I teraz tak, ta droga jest drogą dojazdową. Wjeżdżamy przez tą bramkę i jedyne, co można zrobić, to za tą bramką właśnie wyciąć kilka tych drzewek, żeby był dalszy wjazd do pola. Możemy sobie tam mieć te pomarańcze, ale dla pomarańczy nie byłoby to warte, bo cena jest 50 tysięcy euro. Oczywiście wywoławcza, ale jako działka nad morzem, a o taką dużo ludzi pytało. Cały ten teren jest nasz. I skręcając tą drogą w lewo, jedziemy prosto do morza. 2000 metrów kwadratowych, 50 tysięcy euro. Są oczywiście tańsze działki, będę też w tym tygodniu nagrywał, które są dużo dalej, po 10-15 km od morza, ale ta ze względu na swoje położenie ma akurat taką cenę. Pozdrawiam.